Zgodnie z zapowiedzią nagrywam materiał o jeszcze jednym filmie, w którym wystąpiła nasza polska gwiazda, czy też gwiazda upadła, to już sami musicie sobie wybrać. W każdym razie polowałem właśnie na film pod tytułem The Swing of Things z dwóch powodów. Po pierwsze, jest on znacznie krótszy od Chicken Curry Law, ponieważ trwa 1,5 godziny, czyli taki standard, a po drugie jest to komedyjka, więc liczyłem, że może będzie coś śmiesznego. Niby coś tam było, natomiast muszę uprzedzić wszystkich widzów, ponieważ będą tutaj spoilery, to jedno, a dwa, że zastanówcie się dwa razy, czy chcecie obejrzeć ten materiał, ponieważ sceny, które tutaj zobaczycie, mogą zmienić wasze <laughs> postrzeganie kinematografii. To znaczy zależy, co kto widział, ale na pewno niektóre będą bardzo niesmaczne. No i tutaj jeszcze jeden wyróżnik, słuchajcie, wtedy mieliśmy do czynienia z Bollywood, a teraz mamy coś z USA, także tym razem Hollywood. No bo jak wiemy, pani Natalia Bamboszek jest i gwiazdą Bollywood, i też Hollywood, także zobaczymy, jak sobie tutaj poradziła, bo jak sobie poradziła w Chicken Curry Law, to wiecie z <laughs> jednego z poprzednich materiałów. Także nie przedłużam intro i zaczynamy.
God damn.
Może ciężko w to uwierzyć, ale ten film można normalnie obejrzeć w Polsce na kilku streamingach, na przykład na Prime Video, czyli na Amazonie oczywiście. Co jest bardzo ciekawe, ma też polski tytuł i brzmi on Między nami swingersami. Aż mi się przypomniała, słuchajcie, ta polska komedia, która normalnie była w kinach, też o swingersach. Nie widziałem jej, ale był taki film i to było moje pierwsze skojarzenie. No i teraz tak, nie opowiem wam całego filmu, bo naprawdę nie warto, natomiast mam wypisane kilka scen, po prostu je puszczę i krótko będę komentował. Takie top, top, najlepsze, słuchajcie, esencja, perełki tego filmu, bo nie można obok nich przejść obojętnie. Natomiast zanim to zrobię, to jeszcze dwa słowa tutaj na przykład o twórcy, ponieważ był on producentem takich filmów jak Bóg nie umarł, Bóg nie umarł 2, swoją drogą kiepskie filmy. No ale tutaj jest reżyserem, to po tym filmie widać, że to robił facet, to nie ma innej, <laughs> słuchajcie, możliwości. No i jeżeli chodzi o fabułę, tutaj krótko zarysuję, zanim przejdę do najlepszych scen, bo to też jest bardzo istotne, no to tak, mamy parę, dwójkę głównych bohaterów, którzy na początku tego filmu się po prostu poznają, mimo że laseczka mówi, ja w ogóle nie chcę randkować i tak dalej, dopóki tam nie zrobię pierwszej transakcji w swojej robocie, pierwszej sprzedaży nie zaliczę.
No i raptem jest cięcie i przeskakujemy 7 miesięcy później i jest napisane, że oni już biorą ślub. Także wybierają się, słuchajcie, w podróż, właśnie na wesele, lecą sobie samolotem, ale niestety jest burza i muszą awaryjnie lądować na Jamajce i trafiają do hotelu, ale jak się okazuje, jest to, słuchajcie, hotel swingersów, czyli coś jak plaża nudystów trochę. Także specyficzne warunki tam będą panowały. No i to generuje masę obrzydliwych scen <laughs> i masę cringe'owych scen. O tym zaraz wam powiem.
God damn.
A, no i film jest z roku 2020, czyli powstał rok po Chicken Curry Lo, także nasza gwiazda miała czas, żeby się przemieścić z Bollywood do Hollywood i wziąć udział w tejże produkcji. Tylko że w Chicken Curry Lo rzeczywiście była przez, nie wiem, może 10, 15, 20 minut czasu ekranowego, a to ile była tutaj, to zaraz wam powiem, bo to wyliczyłem. Natomiast nie wiem, czy kojarzycie, jest sobie fragment trailera. Teraz widzicie i wygląda tak, jest taka scena. Natomiast na Instagramie pani Natalii Bamboszek ta scena wyglądała trochę inaczej. Może zobaczcie. I teraz ktoś się może zdziwić z tych, co nie wiedzą, ale tego ujęcia nie ma w tym filmie w ogóle, bo to jest po prostu z jakichś innych nagrywek, które Natalia sobie robiła gdzieś tam <laughs> z kimś do czegoś innego, także wow. Natomiast to, na co oni się patrzą, ci bohaterowie, to też nie jest ona. Tak naprawdę w trailerze niby się patrzą na kogoś tam w ciuchach. Mówię to celowo, bo w filmie ta scena wygląda w ten sposób, że <laughs> oni się patrzą na gołą babę, słuchajcie. A Natalia podłożyła siebie, jakoby to ona nią była. No chyba że ona nie widziała wtedy jeszcze filmu, tylko sam trailer, bo w trailerze to jest inaczej pocięte i nie ma tego kontekstu. Nie zmienia to faktu, że to, co zrobiła, jest co najmniej zastanawiające.
God damn.
No dobra, to teraz lecimy chronologicznie. Nasza para nowożeńców, niech już będzie, siedzi w samolocie, no i tam też jest ich rodzinka, ponieważ oni po prostu byli najpierw na takim meetingu rodzinnym, a później dopiero lecą. No i jest ten ziomek, który zauważył taką starszą babkę w tym samolocie i tak do niej mruga i tak wiecie, zakłada jakąś w ogóle opaskę i chce osiągnąć cel. Cel pod tytułem puknąć ją w kiblu samolota. Samolotu chyba się mówi. Najpierw za kolano złapał młodą kobietę, która siedziała koło niego, która poprosiła, żeby się przesunął, ale on stwierdził, że nie, bo on lubi środkowe miejsce. Po czym ta starsza kobieta z fotela naprzeciwko się godzi i z toalety samolotu dochodzą dziwne odgłosy oraz się tam trzęsie, a stewardessy się przyglądają, ale w sumie to no dobra, niech tam sobie ohyda.
It's just turbulence.
Około 30 minuty mamy pewną przepiękną ornitologiczną scenę, w której rodzice jednego tutaj z nowożeńców gadają o ptakach, a w zasadzie to bardziej kobieta mówi, starsza pani mówi sobie o ptakach, że one kopulują, tylko że za chwilę widzimy ujęcie, jak ptak dyma ptaka, a potem zesrywa się tej kobiecie na twarz. Ja wiem, jak to brzmi i to nie jest żart. Chcecie się przekonać, to proszę bardzo.
The only species of bird where the female eats her mate after she copulates.
Oh, you okay?
Oh, bird spunk.
<laughs> I guess so, yeah.
Betty Jean Davidson can't top that.
Ja tak jeszcze tylko tutaj wtrącę, że jak oglądałem pierwsze 15 minut, no to to był dosyć średni film, ale no przynajmniej szło się czasami zaśmiać, jakieś tam głupkowate sceny, natomiast zastanawiałem się, czemu to ma aż tak niskie oceny. No to jest głupi humor, ale nic takiego ekstremalnego tutaj nie ma, <laughs> no dopóki nie przyjdzie właśnie 22 minuta tego filmu i masa scen po tej. Po 33 minucie pojawia się taka oto mina. Zobaczcie, ta kobieta bardzo dziwnej mimiki tutaj używa, a patrzy się tak naprawdę na czterech dobrze usylwetkowanych, nie wiem, czy jest takie słowo, kolesi, którzy po prostu idą, wiecie, w takim slow-mo typowym dla tego typu ujęć i po prostu o, jakie klaty i w ogóle super hotówy. A ona ma taką minę. Nie? <laughs> Zobaczcie, bo brakuje komentarza.
Are you ladies ready? I can be your little friend. Venture.
No! What I meant, my full package!
Lady, I'm sorry for the bad touch.
Około 42 minuty, uwaga, jest śmieszna scena w tym filmie, ale tak naprawdę śmieszna, a nie że śmieszna z zażenowania czy z cringe'u, bo <laughs> stoi sobie jakiś ptak, nie wiem, jakaś mewa czy co by to nie było i <laughs> jara blanta, słuchajcie, i mówi, ole dupa idzie, coś w ten deseń, zobaczcie.
God damn.
No i to jest nawet śmieszne. Natomiast mniej śmieszne jest to, co dzieje się mniej więcej w tym samym czasie, w podobnej chwili, słuchajcie. Otóż pojawia się nasza bollywoodzko-hollywoodzka gwiazda, która, wyliczyłem, w tym filmie zagrała, uwaga, 4 sekundy przecinek 49 około, czyli zbliżyła się do 5 sekund, ale pełnych 5 sekund nie zagrała. W tym filmie jest tak, tylko ujęcie na jej dupsko i później robi tak i się rozgląda. I dacie wiarę, że można to źle zagrać? Nie wiem, czy oglądaliście, tu większość pewnie nie, ale robiłem materiał o Birdemic 3 i wyświetlę wam teraz ujęcie gościa, który zrobił dokładnie to samo, wziął właśnie tak się rozejrzał. Zobaczcie w ogóle to przejście, ono jest wspaniałe. Ja nie wiedziałem, że da się zrobić większe drewno, słuchajcie, niż w poprzednich częściach.
I on to zrobił fatalnie, ale cały tamten film był fatalny, aktorsko przede wszystkim. Tutaj aktorsko bywa nawet całkiem średnio, ale ta <laughs> scena właśnie odegrana przez Natalię tutaj, no, nawet to wygląda sztucznie po prostu i nie wiem, skąd ona dorwała tę rolę, niech będzie, dobrze. Może po prostu akurat stała na plaży i się załapała, no chociaż nie wiem, czy na Jamajce wtedy akurat była, ale to nie jest istotne. Istotne jest, słuchajcie, to, że po tym ujęciu pojawiają się ptaki, to chyba pelikany, nie jestem przekonany na pewno. I to też wyliczyłem, pelikany są 6 sekund na ekranie w tej scenie, bo jeszcze są w innych. A Natalia 4,49. <laughs> I ona na Filmwebie jest wpisana do obsady, a ptaki nie. Wnioskuję o usunięcie z obsady albo nie chwalenie się, że gra się w filmach hollywoodzkich, bo ani to nie było zagrane, ani tu nie było czasu żadnego ekranowego, ale no, czy to trzeba komentować? Wydaje mi się, że nie. No po prostu ptaki odwaliły lepszą robotę. Szkoda, że jeszcze nie nasrały jej na ryj, tak jak tamtej starszej kobiecie. Nie no, ja pierdolę. W około 46 minucie delfin puka <laughs> młodą dziewczynę. Na serio. Trochę jak w Rekinsteinie był też pewien cimcirimciak na takiej starszej pani fotograf. Czy tam modelce ktoś ją fotografował i też to się załapało, uwieczniło. Ojej.
And right off his woman.
W około 54 minucie jest epicki montaż imprezy na kwasie, ponieważ niektórzy bohaterowie łącznie z panem młodym wzięli tu różne piguły, <laughs> no i słuchajcie, tam się pojawia jakiś dziwny jeszcze dildos, ja nie wiem, czy to miało być coś na wzór bonga, czy po prostu się pojawia, nawet już nieistotne, tego nie mogę pokazać, ale no, to nie są czasy seksmasterki, że można było siurami machać na prawo i lewo, ale sęk w tym, że <laughs> słuchajcie, poziom montażu tutaj, ojej, w ogóle, albo najpierw zobaczcie. No to fragmenty oczywiście puściłem, bo nie mogę całej sceny. Sęk w tym, że montaż w tym filmie ogólnie to jest zastanawiający co najmniej, bo na przykład jest coś takiego, o tutaj z tymi psami, jakieś dziwne wstawki, jakbyśmy jakiś teledysk robili, czy nie wiem, instarolkę po prostu, tak? Jakiś krótki film właśnie na Instagram, TikToka, cokolwiek. Jakieś, słuchajcie, skakanki, zumanki, dziabanki. Ja nie wiem, co się dzieje w tym filmie. To wygląda bardziej czasami jak jakiś taki teledysk, czy eksperyment montażowy, taka zabawa montażem. Jakiś raz na przykład napis jest czcionką, nie wiem, Arial 12, później jest czcionką Ziutek 8, słuchajcie, w ogóle totalnie wszystko jest niespójne, nie? Nie wiem, to jakieś jajca jak berety, ale jakiś budżet był, no bo co chwilę dron lata, jesteśmy na Jamajce, Rzeczywiście zdjęcia tam były między innymi kręcone, mamy jakieś kadry, wiecie, plaży w ogóle, tam drzewek, palemek, wszystkiego fajnie, pięknie. Także coś tam kasy było, ale w montażu kogoś, no albo inaczej, ktoś pofolgował <laughs> sobie. No i 55 minuta około. Jedna z moich ulubionych scen, albo może i nawet ulubiona, zaryzykuję te zdanie, jeszcze muszę się upewnić, jak będę robił podsumowanie, ale ptaki rapujące, tak to nazwałem, może fragment. Te ptaki rapują o zdradzie. Albo przynajmniej o potencjalnej zdradzie. Dlaczego? Dlatego, że nasz pan młody, jak był na tej piksie i na tej imprezie, to okazuje się rano, że wylądował u jakiejś innej kobiety, a nie swojej, no już prawie żony. Ale no, był w ciuchach i w ogóle też nawet w butach, także nie wiadomo, czy do czegoś doszło, ale wiadomo, jak to może wyglądać z boku. A czy do czegoś rzeczywiście doszło i czy on doszedł, to wam powiem zaraz, ale o tym rapowały te ptaki. <laughs> Nie wiem, kurwa, kto wymyślił tę scenę, ale chyba pożyczył blanta od tamtej mewy z plaży. No i około godziny 18 mamy, słuchajcie, sekwencję prosto z 365 dni. I to nie jest wcale przypadek, bo przecież tam Natalia Bamboszek też grała, tak? Jak nie wiecie, to była na chwilę na leżaku na plaży i nawet się odezwała, także fajnie. No i tak, to jest nawet identyczne ujęcie w tym momencie jak z 365. Po prostu tutaj ta nasza kubitka młoda dowiaduje się, że właśnie jej facet chwilę przed ślubem wylądował wtedy na chacie tamtej babeczki, czy tam w pokoju hotelowym. No i mamy taką rozterkę typową, no na pewno mnie zdradził, a on w sumie nie wie, co zrobić, bo jak ma udowodnić, że tego nie zrobił, jak nawet nie pamięta, czy coś zrobił, bo był na piksie, <laughs> na ostrym kwasie. No niby był w ciuchach, ale to też jeszcze niczego nie dowodzi, tak? A tak naprawdę tutaj brat naszej panny młodej go sprzedał i powiedział, że hej, on tam był, może cię zdradził. W sumie to powiedział, że nawet na pewno, nie że może. No ale wtedy nie da się tego ani udowodnić, ani obalić, ale jednak panna młoda chwilę przed ślubem ucieka, jedzie na lotnisko i właśnie jest taka, wiecie, typowa scenka z komedyjki romantycznej, że <laughs> o matko, i co teraz, jak on mógł. I pomyślałem, że może wymyślę jakiś sposób, żeby udowodnić, że to się nie wydarzyło, albo po prostu jednak się wydarzyło i ona faktycznie spierdoli, ale nic się nie wydarza. To znaczy pojawia się jakaś scena na plaży, w której no ta babeczka, do której nasz pan młody trafił, plus jakieś tam jej koleżanki oglądają nagranie właśnie z imprezy, z tego jak on też się tam pojawia i widać, że jest ostro, słuchajcie, spizgany, delikatnie mówiąc. No i wtedy ta babeczka mówi, że do tych swoich koleżanek, on nawet butów nie dał sobie ściągnąć, jest taki lojalny i w ogóle. No i oczywiście wtedy obok stała koleżanka panny młodej, wiadomo. No i to podsłuchała i dzwoni do tej panny młodej i chce jej to powiedzieć, ale wtedy przerywa, jakby zasięg tracił telefon i po prostu jest tam w słuchawce coś na podobę bzz, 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 Więc nie poinformowała jej. Było co prawda słychać w tej słuchawce, że nie rób tego, że nie wyjeżdżaj, ale konkretnej żadnej informacji nie było o tym, że gość jest niewinny. Po czym on się pojawia na tym lotnisku, goni tę swoją prawie żonę i ona tak na niego spogląda, on na nią i mówi, ona mówi, wiem, żebyś tego nie zrobił, przecież ty jesteś super wspaniały. <laughs> Szczyt, kurwa, scenariusza, po prostu wyżyny, słuchajcie, Mount Everest komedii romantycznej, naprawdę. No nie, zapowietrzyłem się po prostu jak kaloryfer w 45. No nie wiem, kurwa, żadnego pomysłu, nic. Żadnej informacji konkretnej, żadnego wyjaśnienia. Ona po prostu mówi, że wiem, żebyś tego nie zrobił. Toś na chuj pojechała na to lotnisko, skoro byłaś pewna, że on nic nie zrobił, kobieto. To się zdecyduj, babo. No ja nie rozumiem, słuchajcie. <laughs> To po co była ta scena na tej plaży, tak, że oni tam pokazują, żebyśmy my wiedzieli, okej, ale ona nie wie. A co jak cimćnął? No nie cimćnął, ale ona tego nie wie, prawda? Ale jest, słuchajcie, jeszcze jedna scena, której nie zapisałem tutaj, ale doskonale pamiętam. Tylko że nie było w notatce, to pominąłem, więc teraz. Teraz wam powiem, że a propos tych delfinów właśnie jeszcze, to nie są takie zwykłe delfiny, bo na przykład <laughs> jeden z nich ma ogromnego pisiora i goni bohatera, który wskakuje wtedy sobie do wody. Nie mogę wam pokazać tego w detalach. To była taka odświeżająca scena, która pozwala w tym filmie spojrzeć inaczej na ten gatunek. <laughs> Nie wiem, pod koniec jeszcze się pojawia, słuchajcie, bo oni jednak biorą ten ślub, tak? Tak jak mówiłem, na tym lotnisku zostaje ta dramcia załagodzona, więc ślub się odbywa, jest jakaś tam przemowa matki, ojca, bla, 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 bla. No i wszyscy się kochają i są szczęśliwi, długo i szczęśliwie happy end. Tak, fajnie, bleh. No i <laughs> zero oczywiście puenty ma ten film, to chyba nikogo nie dziwi. Natomiast jest jeszcze właśnie jeden tancerz tutaj, któremu z gaci, normalnie na imprezie jest wesele już i tańczą sobie ludzie na parkiecie, a mu wystaje, słuchajcie, z gaci. No wiecie, co mu wystaje, tak? Ja już może się powstrzymam od słownictwa. Chujowy film, no. Tyle mogę wam powiedzieć, <laughs> jeżeli chodzi o moją ocenę, no to jest to naciągane 2 na 10, bo się parę razy zaśmiałem. Zaśmiałem się, jak ptaki rapowały, zaśmiałem się, jak tam mewa jarała blanta, słuchajcie. No super te cameo polskiej tutaj aktorki. Jest kilka takich rzeczy w tym filmie, które jak się zobaczy, to się już no, na pewno nie odzobaczy, a chciałoby się, więc po prostu reasumując tak bardzo, bardzo na szybko, to jest to film kiepski, obrzydliwy, tandetny, żenujący. Nie ma żadnego wyczucia żartu, żadnego smaku po prostu. Wszystko jest takie nachalne, takie bardzo erotyczne, jakoś takie mocno nacechowane seksualnie właśnie, tak, że po prostu żadnego takiego wyczucia, jakiejś przyzwoitości nawet w żartach tego typu, bo ja rozumiem, że ej, swingersi, wszystko spoko, tylko po prostu to jest tak najniżej zrobionych lotów humor jak się da.
Po prostu niżej jest tylko, słuchajcie, rów mariański. Dawno nie widziałem tak prymitywnego poczucia humoru i jeszcze włożonego właśnie w takich ilościach w komedię. Okej, widziałem różne komedyjki gówniane i też takie właśnie proste, prostackie nawet jak ta, ale tutaj to jest trochę inny poziom. No ale w sumie czego ja się mogłem spodziewać, tak? No, jeżeli ktoś z was miał okazję jakimś cudem to oglądać, podzielcie się w komentarzach wrażeniami. Jeżeli nie, to no ja wam te smaczki już pokazałem, tak? Oprócz tego dzieją się jeszcze jakieś czasami różne dziwne rzeczy, a czasami po prostu jest nuda. Także no, jeżeli <laughs> komuś się bardzo nudzi i macie półtorej godziny, to możecie to obejrzeć, ale absolutnie odradzam. 2 na 10 to i tak wydaje mi się dla tego filmu jest to ocena dosyć łagodna, ale z racji, że no mówię, parę razy się przyśmiałem, ale większość jednak z żenady, no to tam ciuteczkę naciągnę na te dwa, więc tak, bardzo, bardzo zły film rzeczywiście. No i tyle. I cameo niecałe 5 sekund. Wow. No, kto dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag mewa albo pelikan, możecie sobie nawet wybrać. <laughs> No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja już nie będę poruszał kolejnych produkcji, słuchajcie, z naszą tutaj kochaną aktorką. Nie chce mi się, po tych dwóch już jestem spełniony. Było Bollywood, było Hollywood, enough, nie? Jakby dla mnie wystarczy po jednej i boję się po prostu, co bym znalazł w innych. Chociaż w sumie wiem, w jednym zbiera maliny, a w drugim jest jakiś, a to chyba ten sam film z green screenem, tak, a w innych to już nawet nie pamiętam i chyba nie chcę wiedzieć. Starczy mi wrażeń na razie, także ja dziękuję. Kończymy ten temat i zajmiemy się już horrorami w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, <laughs> do zobaczenia i strzałka.
God damn.